Zanim zaczniemy, to mam pytanie. Szukasz nowych gier w dobrych cenach? Dobrze trafiłeś. Gry akcji, gry sportowe, gry R P G oraz przygodówki, F P S-y, M M O, bijatyki, łamigłówki i wiele innych czekają. Wejdź w link w opisie, nie pożałujesz i kupuj gry taniej. eneba kropka p l. Siemanko, witam wszystkich w kolejnej przedpremierowej recenzji. Tym razem trzeci sezon Wieśka, w którego wciela się nie Żebrowski, a Henry Cavill, który moim zdaniem idealnie pasuje do tej roli. Niestety za kulisami serialu stało się co się stało. No i od czwartego sezonu Wiedźminem czy Geraltem będzie um, Liam Hemsworth. Czy to dobra zmiana, czy nie? No zobaczymy od czwartego sezonu. E, w każdym razie sezon jest podzielony na dwie części i to jest dobry marketingowy chłyt, jak to się mówi, marketingowy chłyt ze strony Netflixa, ponieważ dzięki temu więcej osób zostanie przy subskrypcji. Oczywiście, jeżeli jesteście fanami Wiedźmina. W tej recenzji nie będzie spoilerów, ponieważ jest to przedpremierowa recenzja, także dzięki Netflix za udostępnienie mi tego serialu i pełnej listy rzeczy, o których nie mogę wspomnieć, a teoretycznie nie mogę wspomnieć o niczym. No ale jakoś poradzę sobie z tą recenzją. Tak więc pierwsza część, pierwsze pięć odcinków będzie dostępne na platformie już dwudziestego dziewiątego czerwca. Ostatnie trzy odcinki będą dostępne w lipcu. Te pierwsze pięć odcinków, które zobaczyłem, bo zobaczyłem na razie pierwszą część, to był taki, można nazwać, wstęp do całej tej historii, której kulminacja będzie odbywała się właśnie w drugiej części. Dlatego też pierwsze pięć odcinków jest, no powiem szczerze, trochę nudne. Um, no i tutaj tak. Nie czytałem książek Sapkowskiego, nie wiem, jaki powinien być Wiedźmin, nie wiem, jaka powinna być Ciri, nie wiem, jaka powinna być Yennefer według książek. Wy jesteście fanami i to możecie dlatego mi napisać w komentarzu poniżej, czy dobrze ją odzwierciedlili. Ja powiem wam tylko to, co widziałem na ekranie telewizora. No więc tak. Po pierwsze, Ciri. Ciri była taką, ja nie wiem, co się z nią stało między, między wydarzeniami z poprzednich sezonów a trzecim, ale stała się konkretnym badassem. Walczy magią i mieczem równie dobrze co Wiedźmin, co Henry Cavill, bo co odwala w tych pierwszych pięciu odcinkach, to jest coś niesamowitego. Naprawdę ten tak zwany character growth jest tutaj gigantyczny. Z drugiej strony mamy na przykład Wiedźmina, który wygląda na to, że mówi jeszcze mniej, uśmiecha się jeszcze mniej, ale za to jest równie, równie zabójczy.
Mam takie notateczki, które sobie napisałem, o których chciałbym wspomnieć. Generalnie fabuła całego serialu bez, bez spoilerów polega na tym, że Geralt chroni Yennefer i Ciri przed, no, przed ich śmiercią generalnie. No i tak uciekają z miejsca na miejsce i na tym polega pierwszy, pierwsza część e, trzeciego sezonu. Generalnie jeszcze jest coś takiego, albo to o tym opowiem później. Choreografia. Chciałbym wspomnieć o choreografii, która jest naprawdę dobra. Sceny walki, używanie miecza i magii przez Geralta i Yennefer i zresztą Ciri też jest zrobiona całkiem dobrze. Wygląda to nieźle, um, aczkolwiek um, średnio wygląda C G I. Tutaj muszę wam powiedzieć, no bo to się jedno wiąże z drugim. Już w pierwszym odcinku podczas e, okazji pierwszej walki zauważyłem krew, która jest zrobiona komputerowo i to było naprawdę słabo zrobione. Na początku myślałem, że wersja, którą dostałem do recenzji, jest nieskończona, no ale jest dwa dni przed premierą, kiedy nagrywam ten odcinek. No i powiem wam, że jeżeli jest nieskończone C G I, no to już raczej go nie skończą. No więc C G I jest strasznie, ale to strasznie nierówne. Mm, nawet skupiam się, znaczy bardziej, bardziej kieruję się w stronę powiedzenia, że jest po prostu słabe to C G I. Oczywiście w niektórych momentach jest dobre, ale tylko w niektórych. Generalnie uważam, że C G I jest strasznie skopane. Co się w ogóle dzieje ostatnimi czasy w Hollywood, że C G I jest naprawdę średnie, żeby nie powiedzieć tragiczne. Ostatnie wielkie produkcje, no to w każdej C G I jest skopane. Czy tak, czy tak, no nie wiem, ci spece od efektów specjalnych są naciskani, że nie mają po prostu czasu i pracują trzydzieści sześć godzin na dobę? Nie wiem. No ale w każdym razie im, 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 dalej, za, im, im dalej trwa ten dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, tym to C G I jest no gorsze. E, Tak więc to jest, to jest taki wielki minus tego serialu. Jeżeli chodzi o fabułę, to tak jak powiedziałem, nie czytałem książek Sapkowskiego, tak więc nie mogę powiedzieć, czy jest to dobra adaptacja jego książek, czy jest to naprawdę coś oderwanego od rzeczywistości. Sądząc po komentarzach, które przeczytałem gdzieś tam w ogóle przez ostatnie lata, no to Netflixowy serial jest taki mocno dosyć oderwany od książek.
No ale nie czytając książek, no to uważam, że jakby odcinając się od pierwowzoru i od oryginału i od elementu źródłowego, no to fabuła, no to tutaj jakby no nie robi szału, jest to taki typowy akcyjniak. Aczkolwiek w trzecim sezonie jest mnóstwo elementów um, szantażu i intrygi. I pierwsze pięć odcinków jest um, no w cudzysłowie nudne, ponieważ jest tutaj mnóstwo tego typu elementów. Mnóstwo szantażu, mnóstwo intrygi, coś jakbym oglądał Grę o Tron. Każdy z każdym gdzieś knuje za plecami każdego, e, knuje gdzieś jakieś te swoje małe plany, które będą miały swoje odzwierciedlenie, kulminację w drugiej części trzeciego sezonu. Dlatego pierwsze pięć odcinków zostawiło naprawdę mnóstwo, ale to mnóstwo zamkniętych, zamkniętych, otwartych wątków. Um, dlatego, żeby ocenić cały trzeci sezon, no to trzeba obejrzeć cały trzeci sezon. Da. Um, tak więc, no, pierwsze pięć odcinków było wstępem, moim zdaniem troszeczkę przynudzali momentami, było zbyt mało akcji, ale tak jak powiedziałem, dla fanów takiego thrilleru, dla fanów szantażu i intryg, po prostu dla fanów takiej budżetowej gry o tron, no to powiem wam, że jest to dosyć ciekawa propozycja od Netflixa. Um, nie wiem, co dalej z Wiedźminem po odejściu Henry'ego Cavilla, bo moim zdaniem jest to najjaśniejszy punkt całej tej franczyzy Netflixowej. Um, gdyby nie on, to powiem wam szczerze, że nie skusiłbym się na oglądanie pierwszego, drugiego i trzeciego sezonu, bo widać, że on wkłada w to całe swoje serce, widać, że on kocha tą franczyzę, zresztą wielokrotnie w wielu wywiadach mówił, że on żyje właśnie taką fantasy, popkulturą, World of Warcraft, Warhammer, e, Wiedźmin, że to są, to są jego klimaty i to było widać. Reszta aktorów, myślę, że oni tego nie czują albo slash nawet tego nie lubią, no ale już grają, bo, bo grają. Chyba, no takie, ma, takie odnoszę wrażenie. I jedynie Henry Cavill ratuje ten serial. Um, no ale tak jak powiedziałem, dajcie mi znać, co sądzicie o tym serialu w komentarzach poniżej. W momencie publikacji tej recenzji serial jest już dostępny dla wszystkich, tak więc rozpisujcie się, trzymajcie się, na razicho.